Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kariery Zawodnika. W dzisiejszym filmie rozegramy sobie Mistrzostwa Świata w Norwegii, a dokładniej w Vikersund na początku, potem w Trondheim. Mamy też drużynowy miks, czy trener nas powoła, to się dopiero okaże po, po pierwszym konkursie. Myślę, że po pierwszym konkursie indywidualnym na tych Mistrzostwach Świata skaczemy w Vikersund. Powołania. Jesteśmy na tym Vikersund powołani. Zobaczcie, że tutaj są na czerwono zaznaczeni ci, co są na rezerwie, bo tylko maksymalnie czterech zawodników może być z danego kraju na Mistrzostwach Świata w konkursie. Puchar Kontynentalny dalej skacze tam gdzieś w Kanadzie, Fiska w Falun ma konkurs. No dobra, słuchajcie, czekajcie, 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 terminarz właśnie. Mamy tak, mamy indywidualny mężczyzn, potem mamy drużynowy miks, to już zależy, czy trener nas powoła, zobaczymy. No i potem mamy y, drużynowy, indywidualny mężczyzn na skoczni w Trondheim i drużynowy mężczyzn y, na skoczni właśnie też w Trondheim. A w kolejnym odcinku rozegramy sobie Row Air do końca chyba myślę, no i potem jeszcze mamy Planicę na zakończenie tego sezonu, no a potem kolejny sezon. Także rozgrywka trwa nadal, show must go on, jak to się mówi, prawda? Dobrze, trening. A, ładowanie jest. Liczba treningów dwa. Mam taki pomysł, żeby rozegrać sobie to trochę inaczej niż normalnie w Pucharze Świata. I myślę, że te treningi rozegramy naraz, dwa naraz, a potem po prostu będziemy mieli już konkursy. No to jest dobry pomysł, tak nietypowo. Zobaczymy, jak, czy to się sprawdzi. Zobaczymy. Vikersund pierwszy trening sto szesnaście, prawie H S. Uuu. Z wiatrem jeden metr na sekundę pod narty. Zobaczmy. Belka pierwsza, czyli minus jeden od domyślnej. No i dobre warunki i sto szesnaście metrów musimy skoczyć. Dobrze to wygląda wszystko. Było sto szesnaście, tak mi się wydaje. sto piętnaście, wow, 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 kurczę. No to ciężki trening. No, rzeczywiście na trzy gwiazdki. Cięższy. Zobaczmy, musimy ciągnąć ten skok do samego końca. Czy było teraz wątpię? Niestety wątpię, sto czternaście i pół bliżej, niestety od pierwszej próby. Niestety też trening niezaliczony, szkoda. Jeszcze drugi trening na Trondheim, sto dwadzieścia dziewięć metrów, może teraz się uda. Belka szósta, sto dwadzieścia dziewięć metrów musimy skoczyć. Też dobre warunki są, dobrze się nam wylosował ten wiatr. O, teraz troszeczkę słabszy. sto dwadzieścia dziewięć metrów, no tak, o, w powietrzu wygibasy, wygibasy, ale sto trzydzieści jeden udało się, trening zaliczony. No i bardzo fajnie, teraz konkursik, zaczynamy Mistrzostwa Świata dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jedziemy. I rozpoczynamy kwalifikacje, ja z numerem startowym czterdziestym piątym, sześćdziesięciu zawodników, mniej niż w Pucharze Świata, no ale jest to spowodowane tym, że maksymalnie czterech zawodników z danego kraju, dobre warunki, belka pierwsza, czyli podobne warunki jak były w treningu. Szkoda, że treningu nie zaliczyliśmy. Ach, za rozmiar skoczni, świetny skok, bardzo ładnie. sto siedemnaście i pół metra, szóste miejsce jest oczywiście kwalifikacja, czy będzie miejsce w dziesiątce w kwalifikacjach? Udało się, Jakub Wolny, jeden z faworytów myślę, ale ja też jestem fa- ten faworytem do wygrania, do wygrania sto dwadzieścia jeden i pół metra Kuby Wolnego, wow, ależ próba, ależ skok. No to ponad sto czterdzieści punktów, to jest naprawdę no już O, zobaczcie, oni daleko skaczą, ale są tak piekielnie dobre warunki, że trzeba je wykorzystać po prostu. No i pierwsza seria, zaczynamy Mistrzostwa Świata. Nie wiem, czy nie spóźniłem, to może się niestety źle dla, dla nas skończyć. No, dziesiąta pozycja. Nadrobiłem notami i to bardzo. Świetne noty dostałem, ale niestety czternaste miejsce. I słuchajcie, ja jestem najlepszym z Polaków. Jakub Wolny jeszcze w drugiej serii, ale to jest w ogóle niebo a ziemia to, co zrobił w kwalifikacjach, a to, co zrobił w pierwszej serii. Zobaczmy, w drugiej serii może będzie lepiej, no zdecydowanie lepiej, sto dziewiętnaście metrów. E, pięć i pół metra dalej niż w, w pierwszej serii. Szkoda, że Kuba, no szkoda tego skoku, kurczę. Niestety, no chyba żaden Polak nie wygra. Chyba żaden Polak nie wygra tego. Ale powalczymy o miejsce w dziesiątce jak najbardziej. Chociaż może, może, może ten punkt H S chociaż był, co? sto szesnaście i pół nie było H S-u i jestem w dziesiątce. Udało się być w dziesiątce. Norwegowie świetnie skakali. No i dwóch na podium, trzech w dziesiątce, brawo. Jako jedyny z Polaków. Dwóch Polaków zaledwie w drugiej serii, no fatalnie. Paweł Wąsek i Olek i Andrzej Stękała, przepraszam. Aleksander Zniszczoł jest na liście rezerwowej tam. No dwóch tam przepadło, no cóż, no ale będziemy chyba w mikście, tak mi się wydaje. No byłem najlepszy, w dziesiątce skończyłem, szkoda tego pierwszego skoku. No dało się tutaj powalczyć, no dało, no to jest, to nie były aż takie duże, nie, nie jest aż taka duża strata tak naprawdę, no cóż, tak bywa, wracamy do menu głównego i patrzymy, kto jest w mikście. Powołania i drużynowo w mikście jestem z Anią Twardosz, z Kingą Rajdą i Kubą Wolnym. Kuba Wolny, no szkoda tego pierwszego skoku, naprawdę, drugi był o wiele lepszy, a te sto trzynaście i pół metra, no to miał szczęście, że w ogóle był w drugiej serii konkursowej tak naprawdę. No cóż, no ale pierwszy miks w ogóle w naszej karierze zawodnika, nigdy nie było tego, nigdy tego nie robiłem. No i teraz mamy konkurs miksów właśnie na mistrzostwach, na mistrzostwach świata w Vikersund, ale potem będzie, wiadomo, jeszcze Trondheim, zobaczmy terminarz, miks, no i potem mamy jeszcze, mężczyźni mają indywidualny w Trondheim, no i drużynowo. Drużynowo, no tutaj naprawdę Polacy, no są jedn-, no, faworytami jesteśmy do zdobycia podium na jak najbardziej, no ale inne reprezentacje też się czają. Trening już robiliśmy oczywiście, no to teraz został nam konkurs, tak jak mówiłem, konkursy zostały nam tylko. Ile my tu mamy nacji? Zobaczmy, trzynaście nacji, czyli pięć krajów odpada po pierwszej serii. Mam nadzieję, że to nie będzie Polska, no mamy Kubę Wolnego, ma, ja jestem też, no musimy podciągnąć, pomóc dziewczynom, no ale dziewczyny też muszą nam pomóc, wiadomo. No i pierwszy skok, Ani Twardosz, fantastycznie, no gdyby tak skoczyła w konkursie, no i teraz ja. I teraz ja, gorsze warunki, trzecia belka, szkoda, że ten wiatr się nie utrzymał, bo te podnarty, no można było polatać za H S. No zobaczmy, jakoś nie czuję tej skoczni, ten obieg jest w sensie, latam tu daleko, ale te miejsca nie są kapitalne jakieś. sto piętnaście i pół metra, to jest pierwsze miejsce, Polska na pierwszym miejscu, Kinga Rajda troszeczkę słabiej, ale nie jest tragicznie i Kuba Wolny, i Kuba Wolny skoczył na miarę swoich możliwości, sto piętnaście metrów, Podobny skok do mnie. Brawo, brawo dla polskiej reprezentacji, no ale to była seria próbna. Teraz bardzo ważny skok. Ania Twardosz fenomenalnie, szkoda not, bo tutaj noty no przeważyły, ale świetny skok Ani Twardosz, no i teraz ja, tylko że mnie zepsuł, bo no... Polka rozpoczęła, Pola, Polska rozpoczęła ogólnie, Polska rozpoczęła dobrze, rozpoczęliśmy dobrze, ale zobaczmy, jak mnie wzięło, jak mnie wzięło, fatalny skok, to jest sto dziesięć i pół metra, Polska spada na piąte miejsce, Polska spada na szóste miejsce, Polska spada na ósme miejsce i Kuba Wolny jest siódma pozycja, ale to co ja zrobiłem, to jest zgroza. Tak nie powinno to w ogóle wyglądać, to jest fatalny wynik, no i Ania Twardosz niestety sto siedem metrów. Nie powtórzyła swojego rezultatu z pierwszej serii, ale może no nie, no dobra, musimy to poprawić. Musi, musi być lepszy skok niż w pierwszej serii i będzie lepszy. No zdecydowanie lepsze wyjście z progu i jest za rozmiar skoczni. Tak musiało być, tak mogło być w pierwszej serii. Piąta pozycja. Kinga Rajda, zobaczmy. Kinga Rajda sto dziewięć, no niestety też w drugiej serii gorzej. I Kuba Wolny. Kuba Wolny skacze, dwa świetne skoki, drugie miejsce indywidualnie. Szkoda mojego pierwszego skoku, bo mogło tu być, słuchajcie, czwarte miejsce. Podium było daleko, no tutaj jednak dziewczyny troszeczkę gorzej skoczyły w drugiej serii konkursowej. No ale tak to wygląda. Japonia wygrywa, złotym, złoty medal zdobywają i dziewczyny, i chłopaki. E, Norwegowie na drugim miejscu i Rosja! To jest zaskoczenie, myślę, ale zobaczcie, Iryna skoczyła sto osiemnaście metrów, to jest naj-, to był najdłuższy skok w ogóle w pierwszej serii. A Yukiya Sato w drugiej serii sto osiemnaście i pół. Szkoda tego pierwszego skoku mojego, kurde, byłoby czwarte miejsce przed Niemcami, ale wygraliśmy z Austrią, ze Słowenią, z Czechami. Piąte miejsce jest dobrze, wracamy do menu głównego. Zobaczmy powołania, czy coś się zmieniło. Chyba nie, Murańka Klemy zniszczył Aleksander dalej na liście rezerwowej, czyli skaczemy takim samym składem. W konkursie drużynowym myślę, że też tu się nic nie zmieni, ale na początku konkurs indywidualny na skoczni w Trondheim, konkursik, lecimy. No niestety ten konkurs w Vikersund, no nie poszedł po myśli polskich reprezentantów, no bo najwyżej byłem ja sklasyfikowany na miejscu dziesiątym. Tutaj mamy Trondheim, mamy też śnieg, niestety, no nie lubię takich warunków, bo czasami ciężej trafić na próg, to są tylko kwalifikacje, więc można sprawdzić obiekt, no ale kurde, dzisiaj, no coś nie czuję dzisiaj tego skoczka, coś dzisiaj jest nie tak, siedemnaste miejsce, czy Polacy się zakwalifikowali wszyscy? Chyba tak. Do konkursu się wszyscy zakwalifikowali, Stękała, Wąsek, Wojtala i, i Wolny, najwyżej sklasyfikowany na dwunastym miejscu Polak, Niko Kytösaho i Alessandro Bedbi na drugim, trzecim miejscu, proszę, ciekawostka. Zobaczmy na resztę z naszych. Tam Andrzej Stękała skakał już i niestety Andrzej Stękała upadł, no i nie będzie go w drugiej serii. Jakub Wolny, słuchajcie, Jakub Wolny na trzecim miejscu, o proszę, to jest pozytyw. Je chyba, chyba pierwszy pozytyw taki indywidualny, w konkursie indywidualnym.
Jak do, do tej pory w tym odcinku. No zobaczmy, ale może teraz będzie drugi pozytyw po tym skoku. Moim, zobaczmy, nieźle, nieźle, skupić się muszę, skupić, skupić, skupić i będzie dobrze, i jest dobrze, i brawo, o to chodziło, czwarte miejsce za Kubą Wolnym, brawo, to jest naprawdę dobry skok, Kevin Bickner prowadzi, co tu się wydarzyło? Amerykanin na pierwszym miejscu i znowu Paweł Wąsek i Andrzej Stękała się nie zakwalifikowali, być może to był błąd, że trener ich wziął, są w naprawdę słabej formie, no ale... Coś tutaj nie zagrało i u Andrzeja, i u Pawła, no to nie wygląda dobrze, to nie wygląda dobrze, znowu dwóch, dwóch Polaków w drugiej serii, ale dwóch Polaków na piątym i szóstym miejscu, proszę Państwa. Rozpoczynamy drugą serię konkursową, no i tutaj walczymy już o medale. No to jest szóste miejsce, to jest nieduża strata do podium i trzeba atakować po prostu, już się nie bronimy, atakujemy po prostu. Trzeba oddać dobry skok i będzie wszystko cacy. Cacy, cacy, tak, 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 ale chyba nie będzie pierwszego miejsca, teraz drugie miejsce, ale może będzie podium, co? Nie ma podium, nie ma podium, piąta pozycja, no ja wiem, jaki błąd popełniłem, niestety ten błąd popełniłem, ale blisko, jeden i cztery dziesiąte, ależ to jest niecały jeden metr, kurde. Ależ to zrąbałem, no mogę powiedzieć tak, niestety. Chodzi mi o błąd zbyt pasywnego, takiego za mało agresywnie tak poszedłem na narty po wyjściu z progu. Miałem wysokość, myślałem, że odleci, ale w końcówce, już w końcówce, gdzie myślałem, że już doleci do tej czerwonej linii, no on spadł, on po prostu spadł, no i nie było z czego odlecieć dalej. Ale piąta pozycja, no jest to lepszy wynik niż dziesiąte miejsce. Jestem bardzo ciekawy, czy do drużyny weźmie Andrzeja Stękałę, czy Pawła Wąska trener, czy może Aleksandra Zniszczoła i Klemensa Murańkę. To może być ciekawe, zaraz zobaczymy. A więc powołania i drużynowo Stękała, Murańka, Wojtala wolny, czyli nie ma Wąska. Paweł Wąsek na liście rezerwowej i Klemens Murańka wskakuje do składu. Zobaczymy. No Andrzej Stękała ufa trener Andrzejowi. Andrzej Stękała też nie jest jakoś nisko w tej klasyfikacji generalnej ogólnie całego Pucharu Świata. Co się stało na tych mistrzostwach świata, to wie chyba tylko Andrzej. Ja jestem zadowolony z tego piątego miejsca, nie jest zły wynik, no dziesiąte miejsce, piąte miejsce na Mistrzostwach Świata, jestem naprawdę zadowolony, no jest chyba się z czego cieszyć, a kolejne Mistrzostwa Świata jeszcze nadejdą, jeszcze być może będziemy mieli szansę zdobyć jakiś tam medal, oczywiście mieli, mieliśmy tę szansę, bo jesteśmy w dobrej formie, ale niestety no przeciwnicy, rywale, o, skakali naprawdę dobrze. No niestety ja też tam popełniłem kilka błędów, no i, no i też to, e, też to wpłynęło na to, że nie mamy medalów, szczególnie, szczególnie w tym drugim konkursie, no bo na te na Vikersund nie czułem tej skoczni, powiem wam, ale w Trondheim było już lepiej. Dobra, e, Mistrzostwa Świata, drużynowy konkurs, ostatni konkurs na dzisiaj, ostatni konkurs Mistrzostw Świata. Może tutaj uda nam się zdobyć medal, no Polska, do boju! Seria próbna na początku i Andrzej Stękała sto dwadzieścia dziewięć metrów, to jest dobry skok. Potem Klemens Murańka, Klemens? Klemens Murańka sto trzydzieści jeden i pół.
To jest seria próbna, wiadomo, to nie jest konkurs, ale może gdyby Klemensa tam... No a teraz możemy sobie gdybać. No gdyby trener umieścił Klemensa w konkursie indywidualnym, może by było trzech Polaków w drugiej serii, kto wie. Zobaczymy, jak tam sobie Klemens poradzi w konkursie. Teraz em, czas na mój skok, konkurs nocny. Nocny i Polska po dwóch skokach jak na razie dwieście sześćdziesiąt punktów. Na pierwszym miejscu, to jest dobre wyjście z progu, lepsze niż w drugiej serii konkursu indywidualnego. No i pierwsze miejsce chyba będzie utrzymane, sto trzydzieści trzy metry. Najdłuższy skok z polskiej reprezentacji do tej pory i Kuba Wolny troszeczkę gorzej, ale drugie miejsce za Niemcami. Brałbym w ciemno, powiem wam, brałbym w ciemno, ale oczywiście walczymy o złoty medal. No i zaczynamy. Klemens Murańka. Nie, to Andrzej Stękała, sto trzydzieści dwa metry. Dobry skok Andrzeja, brawo, a dla Andrzeja i Klemens Murańka sto trzydzieści cztery metry Klemensa. Jeżeli on skoczy tyle samo w drugiej serii, to będzie ogromny błąd tre-, trenera, że nie umieścił go w konkursie indywidualnym. Klemens naprawdę udowadnia jak na razie do tej pory tutaj w konkursie drużynowym, że no, że jednak mógł trener to zrobić, no ale to już za nami, no cóż, walczymy, e, w konkursie drużynowym teraz. Zobaczmy, czas na mnie. Słabe warunki, ale muszę, muszę po-, powtórzyć skok z serii próbnej. Będzie naprawdę spoko, spóźnione wyjście z progu, niestety, niestety spóźniłem wyjście z progu i to jest słaby skok. To jest znowu ten sam błąd, no nie ten sam, ale kolejny raz dzisiaj tak spóźniam, kurczę, no i drugie miejsce, utrzymaliśmy drugie miejsce. Nie jest jakaś duża strata, okej, nie jest tragicznie, ale ja naprawdę czuję, że możemy to przeze mnie przegrać. W sensie przegrać złoty medal. Zobaczmy, druga seria, Andrzej Stękała, sto dwadzieścia cztery i pół niestety. Zepsułem w konkursie miksów, zepsułem w konkursie drużynowym. No niedobrze. Klemens Murańka sto trzydzieści metrów. Proszę Państwa, to chyba udowodnił Klemens, że to on powinien dostać szansę w konkursie indywidualnym. Brawo dla Klemensa, no ciągnie, ciągnie nas w górę w tym konkursie. Piąte miejsce indywidualnie. No i teraz ja. Muszę naprawdę daleko skoczyć. Muszę naprawdę, no nie mogę zepsuć skoku. Tak jak to zrobiłem w pierwszej serii konkursowej. No i jest dobre wyjście z progu i jest lepszy skok. Jest o wiele lepszy skok. sto trzydzieści cztery i pół metra. Tak trzeba było skoczyć. No znowu to samo mówię. Znowu to samo mówię. Mamy drugie miejsce. No, to jest duża strata do Austriaków, ale mamy drugie miejsce. No i tak jak mówiłem, że drugie miejsce brałbym w ciemno. No to jest drugie miejsce. Mamy srebrny medal. Wywozimy coś w końcu z tych mistrzostw świata. Nie jesteśmy najgorsi. Jest dobrze. No i tak to się kończy. Jeżeli wam się film oczywiście spodobał, no to fajnie, jakbyście zostawili łapkę w górę, zasubskrybowali kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco, jeżeli wam się content ogólnie podoba, to będzie mi bardzo miło, jak klikniesz ten czerwony, magiczny przycisk na dole. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie. Fajny odcinek, fajne mistrzostwa świata, szkoda tych, tych skoków, tych dwóch skoków. No szkoda, no kilku już, no dobra, były błędy, ale nie, nie będę tego wspominać. Będzie dobrze, kiedyś, kiedyś jeszcze będzie lepiej może. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!